Opolscy policjanci pod nadzorem prokuratury rejonowej w Kluczborku wyjaśniają okoliczności zdarzenia, do którego doszło w niedzielne popołudnie. Ze wstępnych ustaleń wynika, że trzydziestodwuletni mężczyzna w czasie spotkania rodzinnego oddał trzy śmiertelne strzały, a kolejne trzy osoby więził. Po pewnym czasie jedna z osób uwolniła się i wezwała pomoc. Na miejsce natychmiast zostali wysłani opolscy policjanci, a także negocjatorzy i kontrterroryści z Opola, z Wrocławia i z Warszawy. Na miejscu negocjatorzy usiłowali wiele razy nawiązać kontakt i negocjacje ze sprawcą, ale mężczyzna unikał kontaktu z policjantami. W związku z powyższym podjęto decyzję o siłowym wtargnięciu, o siłowym wejściu do domu. Tam dzięki działaniom kontrterrorystów uwolniono dwoje dzieci. Dzieci, a także matka przebywają pod opieką lekarzy i psychologów. Ich życiu, a także zdrowiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Od samego rana prowadzone na miejscu zdarzenia są oględziny. Pracuje tam grupa dochodzeniowo-śledcza z technikami, którzy pod nadzorem prokuratorów z prokuratury rejonowej w Kluczborku przeprowadzają oględziny miejsca, zabezpieczają ślady, a także mm, przeprowadzają oględziny ujawnionych ciał. Przesłuchiwani są również świadkowie. Wiele, wiele jeszcze czynności przed nami do wykonania w tej sprawie.
Wiadomo, że w tym domu podczas rodzinnego spotkania użyta została broń. Czy sprawca miał pozwolenie na broń i na jakiego typu miał pozwolenie na broń?
Trzydziestodwulatek miał pozwolenie na broń. To pozwolenie zostało wydane niedawno. Było to pozwolenie na dwie jednostki broni.
To była jakaś broń sportowa, krótka?
Broń sportowa.
To był Glock, Skorpion?
Tutaj nie powiem, pani redaktor, szczegółów, jeżeli chodzi, jakie konkretne marki broni były. Broń jednak została zabezpieczona przez policjantów i zostanie poddana między innymi badaniom balistycznym.
W porządku, po prostu rodzina, prowadzili sobie godne życie, po prostu mieli restaurację, zawsze tam mieli dużo klientów, po prostu była mile widziana atmosfera. No po prostu w porządku.